Daszbur.
Witamy w Wieluniu w sklepie Szóstak. Przed nami właściciel, sam szef, kolega Tomek Pilarz.
Witam serdecznie.
Ja tu jestem już kolejny raz. Dzisiaj takim naszym powodem mojej wizyty jest chęć wybrania boka. Maciek, mój syn, chce kupić broń śrutową, ale też jest kolejny powód. Jak wiecie, w przyszłym tygodniu mamy rozpoczynamy piątą edycję naszego cyklu piąte Bieszczadzkie Spotkania Łowieckie, no piątą. I poprosiłem Tomka telefonicznie, czy ufundowałby jakieś nagrody. Zapytałem. To oczywiście jak najbardziej. Z tym, że od razu było zastrzeżenie z mojej strony żadnych takich wygórowanych cenowo. Po prostu nagrody, które są dane z serca. I mamy tak, co mamy?
Mamy futerał do broni. Wiem, że tam jest pierwsze, drugie, trzecie miejsce, ale tu już sobie koledzy na konkursie podzielą.
To my się podzielimy. Czyli też firmowy firmy Szóstak.
Futerał do broni, firmowy, fajny, bardzo fajny plecak do broni, przepraszam, na polowania też firmy Szóstak z wstawkami pomarańczowymi i torba z siedziskiem pod tyłek, bo jak ja to mówię, o jajka trzeba dbać, <laughs> także żeby nie przemarzły, także torbę, te trzy nagrody za ten konkurs wabienia
Mamy. No i torba. Żeby nie przemarzły. Także Tomku, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za te nagrody, bo to jest bardzo ważne, to od serca. No a kolejnym powodem jest, tak mówiliśmy, jak mówiłem, wybór broni. Wybór broni śrutowej.
śrutowej tym razem.
I zejdziemy na dół, to oczywiście już ty jesteś cały czas zajęty, porozmawiamy z Kamilem.
No, Kamil na bieżąco handluje cały czas, jest tutaj, mówię, z tymi nowościami bardziej obeznany i niech on się tym zajmie.
I postaramy się coś wybrać, zasugerować. I jak Maciek pozałatwia wszystkie formalności, bo to jest dla niego broń, to przyjedziemy już po odbiór. Ale dzisiaj po prostu pogadamy. A jeszcze bardzo ważna rzecz, o śrucie też chcemy pogadać.
Też myślę, że Kamil tu ogarnie, jeżeli ten, to pomożemy. Mamy śrut stalowy, który w tym roku wchodzi już obligatoryjnie na te...
A słuchaj, a ten abismutowy?
A nadchodzi do nas, też o nim możemy parę rzeczy powiedzieć. Jest wyjątkowo drogi, ale to jest taki najbardziej proekologiczny.
No a to jest ten biodrogowy.
Tak.
Mhm.
Jest no wyjątkowo drogi, ale jest też duże zainteresowanie. Stal wcale nie jest droga.
Słuchaj, no, musimy o tym porozmawiać, no bo takie są przepisy w tej chwili. Także warto o tym wiedzieć.
Dokładnie. Idzie to mocno w tym kierunku, ale ja bym się tego śrutu stalowego wcale tak mocno nie bał.
Nie.
My jesteśmy od lat nauczeni do łowiu i może tak troszeczkę wszyscy podchodzą do tego sceptycznie, ale wcale z tym śrutem stalowym nie jest tak źle.
Czyli z tymi lufami też to nie jest tak najgorzej, że...
Też wszystko, co jest dzisiaj nowe produkowane jest ze śrutu stalowego, że tak powiem, już ta produkcja idzie po to, żeby ten śrut stalowy można było używać. Troszeczkę kłopotliwa jest broni tej bardzo starej, Markowej, no też nie taniej. Tu koledzy, którzy taką broń posiadają, muszą troszeczkę bardziej na pewne rzeczy uważać.
Bo wszyscy jednak się boją. Bo ja tak słyszę opinię, że jednak, że to jest, rufa będzie porana, zniszczona.
Nie, no spokojnie.
To nie jest tak, nie?
Są pewne zasady, których tam już mi się wydaje, Kamil też powie, przede wszystkim przy broni z wymiennymi czokami nie powinno się używać czoków powyżej 3/4. Nie? Do 3/4 można spokojnie ten śrut stalowy używać. Do samego polowania powiem tak, no, na normalny dystans, taki jak się powinno strzelać, nie ma z tym większego kłopotu, nie?
Żadnych problemów. Za chwilę schodzimy na dół, ja już będziemy rozmawiać z Kamilem, ale jeszcze gratulacje z okazji wyboru na członka Naczelnej Rady Łowieckiej z okręgu sieradzkiego.
Dziękuję bardzo. Z okręgu sieradzkiego, tak, także do drugiej rady.
I słuchaj, ja tak jako prosty taki myśliwy to oczekujemy jakiejś otwartości w tej Radzie informacji, bo do tej pory to było różnie z tym wszystkim i my byśmy w ogóle nie wiedzieli, co się dzieje w tej Radzie Łowieckiej, Naczelnej Radzie Łowieckiej.
Ja myślę, że no po to każdy członek PZD ma prawo wiedzieć, co się dzieje na bieżąco i zawsze byłem też za tym, żeby ewentualnie pewne posiedzenia każdy mógł online nawet oglądać, bo już tu nie ma żadnych tajemnic.
A słuchaj, z tego co słyszałem i czytałem, to już też sporo nowych twarzy będzie, nie? Nowych członków będzie.
Myślę, że tu 3/4 będzie nowych twarzy i będą nowe rozdania, ale mam nadzieję, że no tym razem pójdziemy już
I dowiemy się w końcu, co robi ta Naczelna Rada Łowiecka.
i będziemy chcieli coś w końcu zacząć mocniej działać.
Mamy przed sobą sklep, po prostu z balkonu oglądam.
Z balkonu, z rzutu piętra.
Tak.
Ja zawsze tu lubię nieraz wchodzić, bo wtedy ten sklep dość fajnie od góry widać, jak on wygląda. To jest ta część najnowsza sklepu. Tam dalej, tam gdzie mamy te lady, z drugiej strony mamy tą część starszą. A tutaj dodatkowo mamy piętro, możemy przerzucić się tutaj na odzież jeszcze.
Czekaj, jeszcze tu pokażemy sam dach, nie? Bo to też robi wrażenie. Tu są termowizja, noktowizja generalnie.
Dokładnie. Jak projektowałem ten sklep, zależało mi na tym, żeby ściany były wysokie, bo troszeczkę tych trofeów w swoim życiu też pozyskałem, no i gdzieś się trzeba, gdzieś te trofea można wyeksponować.
A to są generalnie twoje trofea?
Wszystkie są moje.
O, to czekaj, robimy najazd na trofea. Ja myślałem, on tak sobie to wisi.
Nie. Na sklepie nie ma trofeów, których nie należy.
Czyli to są autorskie trofea.
Tak, jedynie lewi, ten niedźwiedź na wejściu nie są moje. To mnie koledzy poprosili, którzy na razie nie mają gdzie trzymać, żeby na razie były w sklepie. A reszta trofeów, jeżeli chodzi o byki, są wszystkie moje. Ładne Daniele tutaj podpowiem, żeby kamera złapała, bo tam są też naprawdę piękne Daniele, także zależało mi na tym, żeby złapać tą wysokość, bo wtedy te trofea można było gdzieś wyeksponować.
Właśnie rzucimy tak, rzucimy okiem na Danielę. Też piękna kolekcja.
Nie? No tutaj mamy akurat, jesteśmy na piętrze, Tadeusz odwrócił kamerę, tu mamy taką część odzieżową, tam fajnie do góry widać, jakie firmy tematycznie, którymi firmami handlujemy. Także tu mamy ten balkon, na balkonie mamy to królestwo odzieży, chociaż na dole też odzież jest. No, myśliwi dużo korzystają, także staraliśmy się to tak zrobić, żeby każdy, jak przyjedzie tutaj, mógł coś dla siebie wybrać, tym bardziej, że do nas jadą klienci nieraz bardzo daleka i muszą mieć ten wybór na bieżąco. Nie? Poproszę teraz wszystkich, zejdziemy na dół tu z Tadeuszem i pokażę, gdzie będziecie oglądać te boki, gdzie mamy to, jak ja to mówię, królestwo broni. Zapraszam.
Jesteśmy w przejściu jesteśmy już w magazynie, tutaj w sali sprzedaży amunicji. Tu mamy amunicję różnego rodzaju, prochy, amunicja kulowa, po drugiej stronie amunicja śrutowa, w tym również amunicja stalowa, o której będziecie za chwilę mogli parę rzeczy usłyszeć. No a tam przechodzimy już do dalszej części, do broni, gdzie Tadeusz miał możliwość w którymś tam z poprzednich odcinków zakupić sztucer AE Precision. Trochę bałagan, ale jesteśmy w trybie normalnej pracy, także dokładnie, także cały czas tutaj pracujemy. No i pełny wybór od broni śrutowej, kulowej, sportowej, bo też mamy jej bardzo dużo. Także mam nadzieję, że ktokolwiek do nas tu przyjedzie, nie będzie niemile zaskoczony, że tej broni troszeczkę tutaj będzie mógł zobaczyć i ewentualnie coś dla siebie wybrać. Pod nami, dosłownie tu gdzie stoimy, pod naszymi nogami idzie tunel strzelnicy, gdzie przy każdym wyborze tej broni mamy tam rusznikarnię troszeczkę dalej, wszystko od razu jest montowane. Schodzimy na dół i na bieżąco klient przyjedzie nawet jak z daleka, poświęci tutaj sobie te 2-3 godzinki, ale wyjeżdża już z bronią gotową, przystrzelaną i gotową na polowanie. Odnośnie samej broni śrutowej, ja tu poproszę Kamila, który tu w tej broni, jeżeli chodzi przede wszystkim też o śrut, ale o kule oczywiście też, on tu jest na bieżąco, także on na pewno najlepiej tu doradzi, co z tego śrutu w tej chwili wybrać. Nie?
Teraz zgodnie z zapowiedzią byliśmy, trochę zwiedziliśmy z Tomkiem sklep, a teraz jesteśmy na dole w tej części jakby w zbrojowni, bo tu jest i broń, tu jest i rusznikarnia. Witam Kamila, którego już też znacie, wielu myśliwych w Polsce go doskonale zna, bo stykają się z tobą zakupując broń czy przestrzeliwując.
Witam Cię, Tadziu. No już zgadza się.
Ja prosiłem Kamila, żeby poopowiadał trochę o broni śrutowej, a konkretnie o boku, bo to interesuje mojego syna Maciek, bo Maciek chce taką broń kupić. I teraz Tomek nam trochę przybliży firmy, marki, ale porozmawiamy też o amunicji, ponieważ zbliża się sezon na kaczki, a to głównie tego dotyczy.
Powolutku.
I musimy zgodnie z przepisami zacząć używać na terenach podmokłych tak zwanych amunicji czy śrutu stalowego.
Stalowego bądź po prostu nieołowianego na pewno.
Tak, bo tutaj jeszcze bismutowy jest, no.
Jest bizmut, tak, oczywiście.
Jak będziecie mieli, może następnym razem, jak przyjdziemy, bo dzisiaj tej broni nie kupujemy. Dzisiaj po prostu tylko opowiadamy i coś tam tak, zasugerujemy, ale jak będzie amunicja bismutowa, też o niej porozmawiamy.
Tak, parę słów sobie zamienimy na ten temat, tak?
Ja teraz wracam za kamerę i już oddaję głos Kamilowi.
Daszbur, witam. Po raz kolejny tutaj w naszych progach gościmy w sercu naszego sklepu. Jesteśmy na zbrojowni. Kolega Tadeusz poprosił mnie, żebym parę słów przytoczył na temat boków śrutowych, na temat broni, z której wolno polować śrutem stalowym, z których niekoniecznie.
W chwili obecnej tak naprawdę temat jest bardzo sprzeczny ze względu na nowelizację prawa, w których nie możemy strzelać amunicją typowo ołowianą ze względu na niszczenie środowiska, jak to określają, tak bliżej. I tak na dobrą sprawę większość osób dzisiaj posiada w domu pewne jednostki broni po dziadku, po tacie, są to jakieś kolekcjonerskie tematy. Dzisiaj broń praktycznie, jeżeli chodzi o nową, w większości jest przystosowana do śrutu stalowego. Od roku praktycznie produkcji 2000 około, bo to też trzeba sprawdzać, są na danych jednostkach broni odpowiednie puncje, na które można zwrócić uwagę, ewentualnie jeszcze można sobie pomierzyć pewne czoki u rusznikarza. Oczywiście nie robić tego suwmiarką, tylko zrobić to docelowo odpowiednim przyrządem u rusznikarza. I co niektóre jednostki jeszcze nadają się do strzelania tym śrutem stalowym ze względu na jakieś chromowania luf i tak dalej. W większości jednostek broni te puncje są gdzieś pod lufami, można sobie gdzieś popatrzeć, zerknąć, ewentualnie dowiedzieć się nawet do producenta, zadzwonić do sklepu jednego, drugiego czy trzeciego. W niektórych jednostkach są jeszcze takie rzeczy, że lufa jest przystosowana do śrutu stalowego, ale czoki już na przykład nie. I trzeba wtedy tak na dobrą sprawę sobie na tych czokach te oznaczenia poczytać. Dzisiaj legalnie można strzelać jeszcze z amunicji bizmutowej. Jest to odpowiednik amunicji naszej o podobnych parametrach ołowianej. Przy czym, że bizmut jest dość drogawą amunicją, bo sama jedna taka paczka potrafi kosztować 300 zł i myślę, że w niektórych jednostkach broni będzie przekraczało wartość tej broni, jeżeli ktoś będzie chciał z takiej bizmutowej amunicji postrzelać. Ze starych dubeltówek, boków, Simpsonów, Merkli i tak dalej nie powinno się za bardzo strzelać w przypadku czokowania, gdzie jest to na przykład czok pełny i 3/4. Pamiętajmy o tym, że to są zupełnie inne ciśnienia. Jest to amunicja troszeczkę na większym ładunku prochowym. Ja sobie tutaj nawet kilka paczuszek przygotowałem, żeby tak wstępnie pokazać Wam mniej więcej, jak to wygląda. Oczywiście oprócz tego, że jest to tak zwana zdrowa amunicja, bo jest w pełni stalowa. Nie szkodzi środowisku. No i można strzelać gdzieś w okolicach jakichś zalewów czy większych zbiorników wodnych, o których tam mowa w ustawie. W chwili obecnej, jeżeli mamy jakieś takie marki typu ATA, Forester, większość tureckich producentów, one są już dzisiaj przystosowane typowo do śrutu stalowego, tak samo jak włoskie jednostki, oczywiście Beretta, Browning, czy to będzie Bettinsoli. Tutaj już specjalnie stresować się tym nie trzeba, bardziej chodzi o te stare jednostki gdzieś tam pozostawione po dziadku, tacie, czy gdzieś tam podarowane od kolegi wprowadzającego. Różnie bywa, na to trzeba zwrócić uwagę. Dzisiaj tutaj przygotowałem sobie kilka takich paczuszek na prośbę kolegi Tadeusza. I mamy paczuszkę do 20 w pełni stalową. Akurat tutaj złapałem wersję śrutu stalowego do 20. Jest to trapóweczka, czyli siódemeczka, odpowiednik trapowego śrutu. I zasadniczo osiągi są bardzo podobne, tylko że większa amunicja musi mieć troszeczkę większe ciśnienie. I niektóre jednostki broni mogłyby tego nie wytrzymać pod kątem właśnie tego ciśnienia. Ciśnienia tego wystrzału, dlatego tutaj trzeba naprawdę zwrócić uwagę, skonsultować się z rusznikarzem, jeżeli mamy pewne wątpliwości, żeby sobie nie narobić krzywdy ani nikomu w okolicy.
Ołowiana amunicja ma troszeczkę inne osiągi, to też można sobie poczytać na stronach producentów, zobaczyć w katalogach, bo te różne marki, tutaj mamy Nobla akurat, mają różne, można powiedzieć, parametry. Przy czym, że jedną taką ważną rzeczą jeszcze, jeżeli ktoś dotychczas strzelał na przykład amunicją czwórką ołowianą, to fajnie byłoby, żeby sobie przeskoczył na przykład na stalową trójkę i ona będzie miała bardzo podobne osiągi co ta czwóreczka. To jest tak w skrócie mniej więcej. Oczywiście tutaj można by się było rozwodzić godzinami na ten temat, ale ogólnie temat jest bardzo szeroki. Amunicja bizmutowa znów jest bardzo droga, więc i tak podejrzewam, że większość osób będzie się skłaniało ku stali, no bo jednak te boki dzisiaj są w różnych cenach. Można sobie coś powymieniać, szkoda tylko tych jednostek, które gdzieś tam w tych szafach będą zalegały, bo nie wolno strzelać zupełnie amunicją, gdzie jest na przykład pełny czok, a takich wierceń było najwięcej. Pełnej czy czwarte w starych Merklach, dubeltówkach Simpsonach czy innych tego typu Frankoniach. Na to trzeba zwrócić uwagę, żeby sobie krzywdy nie napytać, bo ta broń może wytrzyma kilka strzałów, ale przy jakiejś tam większej dewastacji, można powiedzieć dewastacji, bo to już tak naprawdę jest broń nieprzystosowana do tych ciśnień, można sobie zrobić krzywdę. I o tym należy pamiętać. Jeżeli będą jakieś pytania czy cokolwiek, odzywajcie się do rusznikarzy, dopytujcie, bo to jest wasze bezpieczeństwo i przede wszystkim broń, jeżeli chcecie, żeby została w stanie nienaruszonym, to warto o to pytać. Pewnie nie jeden z Was stanie teraz przed wyborem, jak właśnie tutaj z panem Tadeuszem rozmawiamy, szukamy broni dla jego syna, stanie przed wyborem nowej jednostki broni śrutowej do polowania, jak i pewnie do strzelnicy, bo w większości tych boków, jeżeli się kupuje, czy broni śrutowej, kupuje się w miarę uniwersalnie, żeby posłużyła w sporcie i posłużyła w myślistwie. Każdy będzie się tutaj, nie wiem, selekcjonował pewnymi innymi rzeczami i tak samo jak gdzieś tam wprowadzający będą Was na coś nakierowywali. Położyliśmy sobie kilka jednostek broni. Tadeusz poprosił mnie, żebym pokazał parę jednostek broni, które będą gdzieś tam budżetowo do 6000 zł, czyli powiedzmy w takim przedziale cenowym, który interesuje jego i jego syna. I znalazło się tutaj kilka marek, tak mniej więcej może skrócę, co tutaj mamy przed sobą, co przede mną tutaj leży. Zaczniemy od praktycznie tutaj mamy broń turecką, tu mamy wersję dwóch akarów, to jest Akar Churchill Sport, wersja Hunting. Pokrótce zaraz jeszcze mniej więcej powiem, czym one się sugerują i dlaczego jedna się nazywa Hunting, druga Sporting. Mamy później kolejne jednostki, to są Betinsoli. Mamy wersję broni Aty, mamy wersję Faira, mamy Fabarma i wskakujemy w broń Forester, czyli tureckiego producenta, który też dobrze znany jest. Myślę, że tutaj jednostki broni, które wymieniłem, pewnie coś Wam mówią, ale tak mniej więcej przybliżę jeszcze po troszeczku, czym one się różnią. Tutaj pierwsza wersja broni, która mi się trafiła, jest to Akar Churchill, jest to wersja Sporting, wersja z pełną wentylacją lufy, wystającymi czokami. Jest to, tych czoków troszkę chyba nie było widać. Ona ma wystające czoki, pełny design sportowy, szerokie czółenko trapowe.
I tak na dobrą sprawę selektor spustu i broń posiada tylko jeden spust. W większości wszystkie te jednostki, które tutaj są położone, są na jednym spuście. Można sobie tak naprawdę wyselekcjonować, która lufa zaczyna strzelać, która kończy strzelać. To praktycznie już dzisiaj jest pewnego rodzaju standardem. Wiele broni też na przykład w wersji Sport nie posiada żadnych bączków. To jest jakiś tam dodatkowy koszt dla klienta, konsumenta, który kupuje tę broń, bo w niektórych krajach w ogóle nie wolno strzelać z paskiem, nie wolno polować z paskiem, a na strzelnicach oczywiście do broni sport ten pasek jest kompletnie niepotrzebny, wręcz strzelnice i regulaminy zakazują używania tych pasków. Tutaj mamy Akara, broń na stalowej baskili. Są to wszystko kalibry, które tutaj mamy. 12 na 76, 12 na 70, niektóre też się tutaj trafią. No i tak na dobrą sprawę przede wszystkim musicie wiedzieć, że używając takiej broni, szukając takiej broni, musicie sprawdzić tak zwany skład, która tak naprawdę na samym początku od razu troszeczkę lepiej Wam leży, czyli wykonując ten pewny ruch, przy której będziecie widzieli jak najmniej szyny, która będzie tak jak najbardziej do Was dopasowana. Zasadniczo powinniście widzieć samą muchę, ale no wiadomo, że przy początkach, że tak powiem, nie będziecie tutaj od razu profesjonalistami, to też trzeba sobie w domu gdzieś tam delikatnie wyrobić, ale już na pewno przy zakupie pierwszej jednostki broni zauważycie, że jedna leży lepiej, druga leży gorzej. Od tego w sklepie jesteśmy też my, żeby Wam tutaj coś więcej podpowiedzieć i podpomóc, żebyście zrobili sobie jak najmniejsze zło. Tutaj złapałem Akara Churchilla i tutaj mamy wersję Hunting. Ona się sugeruje już tym, że tutaj nie ma żadnych bajerów, żadnych podnoszonych bak. Oksyda jest w pełni matowa, czyli ona nie połyskuje, ona się nie odbija. Przy polowaniach na grzywaczach czy jakieś ptactwo, gdzieś tam powiedzmy kaczki, gęsi, to też ma fajne, duże znaczenie. Broń jest troszeczkę lżejsza i już nie ma tej pełnej wentylacji luf, ponieważ ona jest przystosowana do myślistwa, do polowania. Z tego tytułu oddaje się o wiele mniej strzałów niż na strzelnicy, więc ona tego wentylowania nie potrzebuje. Większość jednostek ma już wymienne czoki, to o czym wspomnieliśmy przy samej amunicji, doboru amunicji, który będzie stalowy, który będzie jakiś tam bizmutowy. Tutaj regulujemy sobie wiązkę śrutu, czy ten śrut ma lecieć szeroko, wąsko, daleko, bliżej, na jakiej odległości ma być skuteczny. Także tutaj będziecie sobie mogli powybierać. Większość tych jednostek już takie czoki wymienne ma. To jest dzisiaj pewnego rodzaju kolejny standard. Tutaj wskakujemy sobie w jednostkę, którą mamy Bettinsoli. Ja w sumie nie wspomniałem mniej więcej o akarach, jakie to są dzisiaj pieniążki. Takie akary wahają się dzisiaj w okolicach 4 do 5-6 tysięcy w zależności od modelu. Tutaj wersja Hunting kosztuje 4000 zł, wersja Sporting 5900. Także tutaj mniej więcej, jeżeli odwiedzicie nasz sklep, to tyle będą widniały jakieś tam jednostki z takimi cenami na sklepie. Tutaj mamy Bettinsoli, bardzo ładny model, jeden z najwyższych modeli Bettinsoli. On sugeruje się już ładnym wyglądem myśliwskim, ale jest na tyle uniwersalny, że posiada Wersję wentylowanej szyny, jeden spust. I tutaj mamy jeszcze dodatkowo ładne zdobienia. Są to tak naprawdę grawerunki na wizualizacji pełnych blatów. To nie są pełne zamki, dlatego ta broń też kosztuje jakieś rozsądne pieniądze, bo tutaj wskakujemy w kwotę akurat ten Bettinsoli kosztuje 7300 tak na półce, ale no też tutaj niektórzy za wygląd pewien potrafią i lubią, chcieliby sobie dopłacić. Także to jest też jedna z takich propozycji dla nowo wstępujących. A tutaj mamy dosłownie 1 do 1 ten sam model, tylko w wersji troszeczkę biedniejszej, jeżeli chodzi o wizualizację. Troszeczkę słabsze drewno pod kątem usłojenia, troszkę niższa klasa, delikatniejsze baskile, też ma delikatny ornament grawerunkowy, tu jest jakiś bażancik z jednej i z drugiej strony i zasadniczo tylko on tutaj zdobi naszą baskilę i nie ma tej wentylowanej lufy, o której wspomnieliśmy wcześniej przy tym modelu najwyższym. Jeden z najczęściej wybieranych boków na dziś dzień to jest chyba ATA. Bardzo gdzieś tam już znana marka. Ona też już pojawiła się od kilku, kilku lat. Spokojnie tutaj darzą szacunkiem klienci tą markę. Jest to w sumie troszeczkę w kolaboracji z Berettą od 2000 roku. Ta marka współpracuje z Berettą i tutaj inżynier Beretty troszeczkę maczał w niej palce. Fajnie wykonana jednostka na stalowej baskili, z pełną wentylacją luf wymiennymi czokami. Szerokie czółenko trapowe, które pozwala nam strzelać fajnie i pewnie trzymać tą broń podczas polowania, jak i strzelnicy. Z selektorem spustu. Występuje w sumie w kilku wariantach. Ja tutaj przytoczę takie najprostsze. Mamy model white, mamy model black i tutaj mamy wersję na wentylowanych lufach 71, bo to też warto zaznaczyć, że tutaj mamy lufy 71, 76, w zależności od rodzaju polowania czy sportu, który chcielibyśmy uprawiać. To tutaj te lufy mają znaczenie, bo jednak długość lufy sugeruje tak jakby zasięg tego śrutu, który jest skuteczny na polowaniu. Jeżeli to będą gęsi, na pewno lufa 76. Jeżeli to będzie bażancik spod pieska wyżła, raczej staramy się podchodzić w miarę blisko i strzelamy wszystko praktycznie do 30 metrów, ale zdarza się, że piesek nie wytrzymuje ciśnienia i strzela się też dalej, bo gdzieś tam poderwie tego koguta. Następnie mamy Fairy. Też bardzo fajne, znane w Polsce jednostki broni. Tutaj już wskakujemy cenowo wyżej, nie wspomniałem też o Acie. Ata dzisiaj te modele podstawowe kosztują w okolicach 4000 zł. Oczywiście tutaj też jest jakaś tam możliwość negocjacji przy każdej z jednostek broni. Mamy tutaj teraz Faira i Fire, ten model, który trzymam, jest wersją myśliwską, drugi jest sportową i tu są bardzo podobne cechy, różnicy, czyli wentylacja luf, jakieś tam dodatkowe przystosowania do sportu, czyli szerokie czółenko, wąskie czółenko myśliwskie. To są takie delikatne niuanse, które gdzieś tutaj dzielą. I tutaj też jesteśmy przy jednostkach broni, które kosztują w granicach 6600. Tutaj mamy wersję, model myśliwski kosztuje, zaczyna się od 6200.
I później przechodzimy do takiego jeszcze typowego Włocha. Mamy Fabarma na podzespołach duraluminiowych. Jest to Fabarm Elos C, to jest akurat Elos B, przepraszam, w wersji olejowanej baskili, typowo myśliwski, fajny, delikatny model do polowania, ale również okazyjna strzelnica nic mu nie zrobi. Niektórzy mówią, że tak stoi pół kroku za berettą. Jego cena dzisiaj to jest w okolicach tutaj 6000, bo 5900 i tutaj też jesteśmy już troszeczkę przy tej beretcie bliżej. Tutaj chyba schodzimy do jednego z tańszych boków, który jest na rynku dzisiaj. To jest również turecki Forester na podzespołach duraluminiowych. Bardzo często wybierałem go kobiety ze względu na wagę, bo on jest bardzo delikatny. Też ma komory 76, czyli też jest przystosowany do amunicji Magnum. Ma już pełną wentylację. I tutaj jest troszkę kilka modeli. Ja tutaj mam położone tylko dosłownie 3 plus dubeltówkę. Sugerują się jeszcze pewnymi rzeczami, które też wpływają na cenę, bo niektóre modele broni, te wszystkie, które dotychczas pokazałem, mają eżektory, czyli <clears throat> wyrzucają łuski przy wystrzelanych nabojach. Tutaj mamy model Forester M, który ma ekstraktory, czyli on wysuwa te łuski. To jest swobodne wyciągnięcie łusek, wyrzucamy je tam gdzieś do kieszeni, do torby, do plecaka i wkładamy nowe. I taki model już się zaczyna tutaj od kwoty 2900, a później model bardzo podobny, bo Forester ME wskakuje w wersję z eżektorami. Dobrze złapałem? Nie, akurat tutaj mam też kolejnego, tylko w wersji srebrnej, silver, też bez eżektorów. ME oznaczenie eżektorów, które wyskakują, wyrzucają nam łuski. Bardzo fajna jednostka, tutaj akurat kolor nie wpływa w ogóle na cenę. Dalej jest to w granicach 3000, wersja z eżektorami kosztuje gdzieś pod 4000. No i jeszcze dla fanów takiego klasycznego polowania mamy dubeltówkę, która ma układ poziomy luf. I tutaj też, co ciekawe, to jest jednostka, która te czoki ma wymienne, czyli możemy sobie swobodnie już w tej dubeltówce te czoki wymienić i jest na jednym spuście. Zazwyczaj gdzieś tam po dziadku, po wujku kojarzą się na dwóch spustach, tutaj mamy na jednym, tylko że po prostu układ poziomych luf. Tutaj to już do wyboru. Myślę, że jeżeli tutaj przyjedzie do nas jeszcze kolega Tadeusz razem z synem, to trochę się zagłębimy w te boki. Może do czegoś się już tutaj odniesiemy, może już będzie wiedział mniej więcej co chce i skrócimy sobie to na pewno jakieś tam pewne marki. A tymczasem tu proponuję jakiś kontakt telefoniczny do jednego, drugiego sklepu, porozmawiać, popytać, a najlepiej złapać w rękę, bo jednak 80% sukcesu jest ten skład, który tak naprawdę będzie Wam towarzyszył już później przy tej jednostce pewnie na długie lata. Także tutaj trzeba sobie pewne rzeczy wyrobić. Jeżeli chodzi o nowe jednostki, nie martwcie się śrutem stalowym, bo to wszystko już dzisiaj to przyjmie. Także z mojej strony chyba tak pokrótce tyle. I tak zająłem trochę materiału koledze Tadeuszowi. Także myślę, że dasz buri, do usłyszenia bądź do zobaczenia.
Ja chciałem tutaj Kamilowi serdecznie podziękować za tą prezentację. No warto posłuchać człowieka, który ma o tym pojęcie i to na pewno Wam przybliży trochę, jeżeli chcecie taką broń zakupić. A tutaj, tak jak mówiliśmy, no Maciek zdecydował się na zakup nowej broni. Nie mógł ze mną dzisiaj przyjechać, ale już po odbiór broni przyjedzie. No to za odbiór. I tak będzie on wybierał w sumie, nie?
No przede wszystkim, bo to się może jeszcze wszystko o 180 stopni odwrócić, bo dotychczas, ale sugestie były takie, jak to gdzieś tam rozmawiam z klientami telefonicznie, to sugestie były takie, że miał to w ręku, trzymał, bawił się, czy tak?
No. Ale już były sugestie, wiesz, już były sugestie. Tak. Już koledzy gdzieś tam.
To jest bardzo, bardzo ważna rzecz, bo 90% moich klientów, którzy do mnie dzwonią i mówią: Kamil, jadę po to, wyjeżdżają zupełnie z czymś innym. Także tutaj dopóki się czegoś nie złapie w rękę, to nie mamy stuprocentowej pewności.
Z tym, że to właśnie tak jak ty mówisz, nie, że potem, wiesz, weźmie coś innego do ręki, nie, i zupełnie, wiesz,
Właśnie tu chodzi o te niuanse detaliczne, takie małe.
pierwszy efekt, nie, i już jest. Ale wybór jest niesamowity. Jeszcze raz wielkie dzięki, no i porozmawiamy. A pamiętajcie o tym śrucie, o tym, co ty mówiłeś, nie, że w niektórych wypadkach ten śrut może być szkodliwy dla waszej broni.
Tak, tutaj przede wszystkim ciśnienia i tak dalej. No to jest bezpieczeństwo, to jest ciśnienie, bo taką broń może nawet niektórą tam powiedzmy z tych starszych jakichś Tozów, Bajkałów, Simpsonów, Merkli, może gdzieś tam delikatnie potraktować i uszkodzić tą broń. W najlepszym przypadku tylko zrobi się kwiatek na końcu.
A słuchaj, jeszcze jedno pytanie, bo tak do końca nie wiem, ten Churchill to jaka to jest marka? Co to za...
To jest też Turek. To jest turecka jednostka broni.
A to jest też turecka.
Tutaj akurat jest w pełnym lakierze, bo oni akurat lakierują swoje kolby. Jednym się to podoba, drugim wręcz przeciwnie. To jest pojęcie względne. No.
Mogę zabrać? Jeszcze raz, to w takim razie wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Daszbur!
Super, dashboard.
No fajnie.